Cześć, witam Cię na moim kanale. Dziś pokażę Ci sesję zdjęciową jesienną, ale nie będzie to taka zwykła sesja zdjęciowa, ponieważ moimi modelkami była Jadźka oraz jej pies Prima. Prima to bardzo żwawy piesek, który nie jest taki łatwy we współpracy, ale parę sztuczek, które mogła wykonać oraz przysmaki pomogły nam w tym, aby pies z nami współpracował. Jesień moim zdaniem jest cudownym czasem na sesje plenerowe, ponieważ kolory, jakie możemy spotkać na ulicy czy w parku, idealnie wpasowują się w kadr. Żółty, pomarańczowy, brązowy, czerwony. Jeśli ładnie to wszystko połączymy i później w obróbce jeszcze wzmocnimy te kolory, to możemy uzyskać naprawdę fajny jesienny klimat. I sami możecie ocenić, jak nam wyszły te zdjęcia. Zapraszam Cię też na mojego Instagrama, tutaj jest nazwa. Jeśli film Ci się podobał, a mam nadzieję, że tak, zostaw po sobie jakiś ślad. Like, komentarz albo suba i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!